I dzień dobry, dzień dobry. W sobotę dwudziestego lipca. No ja dzień zacznę od tego, gdyż jadłem śniadanie i chciałem pokazać, jakie to skamy robią teraz w Polsce. No może nie tylko w Polsce, ale to akurat w Polsce, prawda? Jogurt. On miał taką jeszcze papierową, no taką naklejkę, taką otulinę, więc widać było głównie, że jest taki duży. No, zdawałoby się ok, nie? A faktycznie to jest taki, czyli tu mamy tak, tu mamy tak, a faktycznie jeszcze mamy wgłębienie w środku. Także tej, tej zawartości jest po prostu minimalnie. Jak się kupuje z tą papierową taką owijką, no to wygląda na taki spory, a faktycznie mamy taki. Jakiej firmy, nieważne, już coraz więcej tak robi po prostu. Oszukuje w opakowaniach. A my tutaj z Patryczkiem jesteśmy teraz na placu zabaw. Patryś tu jest sam, więc może się wspinać jak chce. No, nie ma dzieci, jest bardzo ciepło. <laughs> Coś mam łapać, ale nie wiem co. <laughs> Dawno nie było huśtawki. O, proszę bardzo, Patryś i Agnieszka. My jesteśmy tutaj u babci. Patryczka, gdzie ty idziesz z takimi kwiatkami, Patrynio? Do babci.
A co ma babcia dzisiaj? Imieniny, tak?
Imieniny, co tam masz? Dla babci Patryczka, a swojej mamy.
Ja mam słodkości. I papierosy, bo babcia powie.
Mhm.
Patryś, będziesz śpiewał sto lat?
Proszę bardzo. Już tutaj wchodzimy
Co? Patryś, zaśpiewaj babci sto lat.
do babci Patryczka.
Patryś, chodź, zaśpiewaj babci sto lat. sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Ucieka. Wszystkiego najlepszego.
Sto lat.
Z okazji imienin dużo zdrowia i słodyczy. Agnieszka, Piotruś życzy.
I Piotr mamie życzy.
Rymnęło ci się.
No.
A my tutaj właśnie jesteśmy u Agaty i Jacka.
Jacka.
To Agnieszka pije kawę karaibską.
Nie tylko ja, wszyscy.
Wszyscy pijemy kawę karaibską.
Ja już mam wymieszaną. Tak.
Tak.
Agatka
A Patryś tutaj się bawi z pieskiem, z Czoko.
Kawa się nazywa Lecie Lecie. Lecie, lecie, no proszę.
No.
No.
Patryś szczęśliwy. O.
To jak to będzie później spróbuję też, a jak nie, to trochę zwykłą.
A ten na, na biały, to to się potem
Tutaj się Patryś bawi z pieskiem.
taki
Proszę, o. Piesek mu piłeczkę przynosi. <laughs> No, no rzucaj pieskowi. Ale pilnuje też piłeczki.
bo tak naprawdę no to cień będzie teraz po tej stronie.
No tam może być daleko.
Dobra, dobra. O dobrze, teraz wziąłem zmianę. A ten jest mądry, o to a dobra, wziął na zmianę. To, to, to nic, to jest jego ślina, nie bój się tego.
Szyb.
Dobra, no. Wziął? No i super.
O.
O kurde. Co, nie możesz znaleźć? Gdzieś tam poleciało? Pod choinkę?
O.
O matko jedyna.
Wszystkie rośliny mi po, poniszczył.
Nie. No właśnie, Patryś,
Co za...
A, znalazł.
na trawkę rzucaj, nie w krzaki.
Co za łotr. On tak, on tak lata.
Cześćku.